Antoine de Saint-Exupéry, Mały Książę. Rozdział szesnasty. A zatem siódmą planetą była Ziemia. Ziemia to nie jest planeta byle jaka. Liczy sobie stu jedenastu królów, z królami murzyńskimi oczywiście włącznie, siedem tysięcy geografów, dziewięćset tysięcy ludzi interesu, siedem i pół miliona pijaków, trzysta jedenaście tysięcy pyszałków, a razem około dwóch miliardów dorosłych. Aby dać wam wyobrażenie o rozmiarach Ziemi, powiem tyle, że przed wynalezieniem elektryczności trzeba było utrzymywać na jej sześciu kontynentach prawdziwą armię czterystu sześćdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset jedenastu latarników. Kiedy się to oglądało z pewnego oddalenia, wrażenie było wspaniałe. Ruchy tej armii były zgrane jak w balecie. Najpierw występowali latarnicy Nowej Zelandii i Australii. Zapaliwszy swoje latarnie, szli potem spać. Następnie wkraczali na scenę latarnicy z Chin i Syberii. Później oni także kryli się za kulisami. Potem przychodziła kolej na latarników Rosji i Indii, potem Afryki i Europy, następnie Ameryki Południowej, potem Ameryki Północnej i nigdy się nie mylili w kolejności wkraczania na scenę. To było imponujące. Jedynie latarnik, który zapalał jedyną latarnię na biegunie północnym, i jego kamrat zapalający jedyną latarnię na biegunie południowym wiedli gnuśne i próżniacze życie. Pracowali dwa razy do roku. Rozdział siedemnasty. Jak się chce być dowcipnym, to się czasem trochę zmyśla. Opowiadając wam o latarnikach, co nieco nabujałem. Kto nie zna naszej planety, mógłby na podstawie moich słów zdobyć o niej fałszywe wyobrażenie. Ludzie zajmują na Ziemi bardzo mało miejsca. Gdyby dwa miliardy jej mieszkańców stanęło obok siebie w pewnym stłoczeniu, jak na wiecu, wszyscy łatwo by się zmieścili na placu o dwudziestu milach długości i dwudziestu milach szerokości. Można zatem by pomieścić całą ludzkość na niewielkiej wysepce Pacyfiku. Dorośli oczywiście wam nie uwierzą. Wyobrażają sobie, że zajmują bardzo dużo miejsca. Uważają, że są ogromnie ważni jak baobaby. Poradźcie im więc, aby sobie policzyli. Uwielbiają liczby, to im przypadnie do gustu. Ale wy nie traćcie na to czasu. Możecie przecież mi uwierzyć na słowo. Kiedy mały książę znalazł się na ziemi, był więc zdumiony, że nie widzi nikogo. Już zaczął się obawiać, że pomylił planety, kiedy nagle poruszył się na piasku jakiś zwój o barwie księżyca. Dobranoc, powiedział na wszelki wypadek mały książę. S dobranoc, odpowiedział wąż. Na którą planetę spadłem? Zapytał mały książę. Na ziemię, W Afryce, odparł wąż. Ach tak, czy na ziemi nie ma nikogo? Tu jest pustynia. Na pustyni nie ma nikogo. Ziemia jest wielka, powiedział wąż. Mały książę usiadł na kamieniu i podniósł oczy ku niebu. Zastanawiam się, czy gwiazdy tak jasno świecą po to, by każdy mógł kiedyś odnaleźć swoją. Spójrz na moją planetę, jest prosto nad nami. Ale jak to daleko. Jest piękna, powiedział wąż. Co tu robisz? Mam nieporozumienia z pewną różą, wyjaśnił mu mały książę. Ach tak, przyjął do wiadomości wąż. Milczeli przez jakiś czas. Gdzie są ludzie? Odezwał się wreszcie mały książę. Jest się nieco samotnym na pustyni. Wśród ludzi jest się także samotnym, stwierdził wąż. Mały książę długo mu się przyglądał. Dziwne z ciebie stworzenie, powiedział wreszcie. Cienkie jak palec. Ale mam większą moc niż palec królewski, oświadczył wąż. Mały książę się uśmiechnął. Nie jesteś wcale taki potężny, nie masz nawet łap, nawet nie możesz podróżować. Mogę cię unieść dalej niż okręt, zapewnił wąż. Owinął się wokół kostki małego księcia, jak złota bransoleta. Tego, kogo dotykam, zwracam ziemi, z której wyszedł. Ale ty jesteś niewinny i pochodzisz z gwiazdy. Mały książę nie odpowiedział. Żal mi ciebie. Jesteś taki słaby na tej ziemi z granitu. Mogę ci kiedyś pomóc, kiedy za mocno zatęsknisz za swoją planetą. Mogę... O, świetnie cię zrozumiałem, przerwał mu mały książę. Ale dlaczego wciąż mówisz zagadkami? Wszystkie je rozwiązuję, powiedział wąż. Znów zamilkli. Rozdział osiemnasty. Mały książę przebył pustynię i znalazł na niej tylko jeden kwiatek. Kwiatek o trzech płatkach, całkiem malutki. Dzień dobry, powiedział mały książę. Dzień dobry, odpowiedział kwiatek. Gdzie są ludzie? Spytał grzecznie mały książę. Kwiatek widział kiedyś ciągnącą karawanę. Ludzie? Jest chyba ze sześciu, może siedmiu. Widziałem ich przed laty, ale nigdy nie wiadomo, gdzie ich znaleźć. Wiatr nimi miota. Nie mają korzeni i bardzo im to doskwiera. Do widzenia, powiedział mały książę. Do widzenia, powiedział kwiatek. Koniec rozdziału szesnastego, siedemnastego i osiemnastego. Jeżeli się podobało, zostaw koniecznie łapkę w górę pod filmem, napisz jakiś miły komentarz, no i subskrybuj kanał z dzwoneczkiem. Z góry dziękuję, do usłyszenia, hej!